Hej, hej kochani! Z tej strony Tiariell i witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w takim szybkim i spontanicznym filmie, w którym chciałam Wam pokazać mody, które, a dokładniej C C, które się już pojawiło y, dla małych dzieci, dla naszych niemowlaków dokładniej. Jest to oczywiście C C darmowe, linki do wszystkich tych C C znajdziecie w przypiętym komentarzu. Dobrze, przechodzimy do pokazywania. Zaczynamy sobie od twarzy i tutaj od detali skóry. Ja mam część rzeczy, które sama sobie dostosowałam do niemowlaków, ponieważ można sobie skiny dostosować samemu. Zdejmiemy Ci to na razie wszystko. Ale są też takie, które pojawiły się już przerobione i dostosowane. Mamy tu na przykład skiny od Twisted, Twisted Cat. Zobaczcie, jakie śliczne. W różnych troszkę różniących się wersjach. Proszę bardzo, tu mamy też taki. Tu mamy też taki. Jeszcze mamy taki, taki, taki. Mamy rumieńce, które się też pojawiły. Te sobie akurat zrobiłam sama, ale tutaj są te, które możemy znaleźć. I w makijażu, bo odblokowany też jest makijaż dla dzieciaków, też pojawią się rumieńce. Mamy też piegi, które możemy naszym dzieciakom dawać. Dobra, wracam sobie do tego, jak wyglądała. Dobrze, jesteśmy znowu z naszą małą Ruth i kiedy jesteśmy tutaj w twarzy, doszły też podmianki do zębów, tak żeby wyglądały lepiej. Tak to teraz wygląda. Oczywiście link też dostaniecie w przypiętym komentarzu. Pojawiły się też już pierwsze włoski. Ja mam niektóre też z Patrona, ale są już darmowe. Mamy takie włoski od Kiary Zurk, takie loczki. I od Raven Sim mamy takie włoski i te śliczne, które już mieliśmy. Od Twisted Cat mamy też dostosowane brwi. Dzięki temu możemy zmieniać brwi naszym niemowlakom. Oraz y, są już dostosowane kolory oczu. Ja sobie część zrobiłam sama, ale też Twisted Cat ma dostosowane i tutaj mamy te oczka, są akurat od Miko. Też już są dostosowane. Lecimy dalej. Mamy nowe nakrycia głowy, nowe słocze, więc tak, to jest czapka, do niej potrzebujemy dodatku Razem raźniej. Zobaczcie, jakie ma fajne słocze kwiatowe. Tu mamy takiego króliczka i zmienione kolory. To był ten z gry, a tu mamy Ten C C. Mamy chusteczkę w nowych kolorach. I jeszcze taką. I kapelusik tutaj w grochy oraz jednokolorowy. Jeszcze mamy taką czapeczkę i taką czapunię w różnych kolorach. O, tutaj w gwiazdeczki też jest śliczna. Dobrze. Dalej w dodatkach mamy smoczek. Ma różne słocze. Wygląda bardzo fajnie. I odblokowany mamy makijaż. I w makijażu mamy tak, rzęski. I też mamy różnego rodzaju piegi i inne detale, które my, my możemy dodawać. Dobra, odsuwamy się. Jak widzicie, mam też zmienione te, zmienioną tę podusię na taką Hello Kitty. E, oczywiście też link Wam zostawię w opisie. E, wiem, że się pojawiły jeszcze inne kolory. Można mieć tylko jedną taką podusię w grze, bo ona zmienia dla wszystkich, e, maluszków. Dobra, a my przechodzimy do ubranek i zaczynamy sobie może od koszulek. Więc tak, mamy takie super bluzy dla super bohaterów i, i super łotrów. Harley Quinn urocza. Robin. Chyba dwie twarze ma być, nie mam pojęcia. Batman. Mamy sweterek, który ma naprawdę bardzo dużo słoczy. Tu w tym chyba coś średnio wyszło, ale reszta jest bardzo ładna. Zobaczcie, od kwiatowych przez jakieś paseczki, plamki, zwierzątka, statki kosmiczne, kwiatuszki, no prześliczny. Mamy taką bluzkę, też urocza, ma tylko dwa słocze, ale śliczne. Zwykłą koszulkę w prostych słoczach i taką z ptaszkami. Oraz koszulkę z różnymi tutaj zwierzakami, które są po prostu prześliczne. O Hello Kitty. Zobaczcie, no słodzi, słodziaśne. W, najmniej mamy w dolnych częściach. Mam tutaj tylko takie spodnie w kwiatuszki różne i takie w jednorożce. Bardzo fajne. Oczywiście jak zwykle myślę, że dla dziewczynek będzie więcej rzeczy niż dla chłopców. E, jeśli chodzi o ubranka na całe ciało, to tu mamy najwięcej. Mamy taki prześliczny też strój z różnymi słoczami. Myślę, że jest piękny. Mamy takiego cudnego kubusia puchatka. Zobaczcie, jakie urocze. Yy, I takiego misiaka, pandę.
Kubuś Puchatek ma tylko jeden swatch, Panda ma tych swatchy trzy. E, takie zwykłe tutaj spodenki z białą koszulką, bardzo też ładne. Taki rampersik chyba, albo piżamka do spania z bardzo dużą też ilością swatchy prześlicznych. Uważam, że są naprawdę cudowne. E, takie body z pięknymi zwierzakami i takie body, troszeczkę inne zwierzaki, podobne do tych koszulek, bo to jest ten sam twórca. Mamy body jednokolorowe w bardzo dużej ilości kolorów i naprawdę te kolory są śliczne. Mamy body z ptaszkami oraz całe albo rękawki są białe. E, tu mamy takie body pasujące do tej czapeczki. Taką piżamkę. Tutaj takie też pasujące do czapeczki. E, tu mamy przepiękne, o, no cudne jest. E, tutaj mamy takie, tylko jeden kolor. Tu mamy sukienusie. Wygląda tak. Tu mamy takiego rampersika. Tutaj mamy taką sukienkę w króliczki lub gładką. No i moje chyba ulubione zwierzaki. Zobaczcie, w żółwie, w pingwinki, w delfinki, flamingi, kraby. Gdzie jest Nemo, smoki, znaczy to krokodyle, to y, hipopotamy. Tu mamy dinozaury, mamy zwierzątka małpki, pawie, tygryski, to jakieś lemury, leniwce. Mm. A to chyba czerwona panda ma być. Koale, no przepiękne są. I tutaj mamy liski, krówki, yy, sówki, pszczółki. No po prostu jestem w tych zakochana. To jest chyba moje ulubione. Dobra, nałożymy Ci, kochana, może na razie to, bo mamy jeszcze nowe skarpetki, takie w groszki. I mają, też tutaj są gładkie. I mamy nawet jedne butki już, takie misiaczki. O, pokaż, kochana, o takie misie.
Dobra. Tak wyglądają. I jeszcze Wam zapomniałam pokazać tu chyba w makijażu. Tak, mamy takiego buziaka, którego możemy odcisnąć. Tu mamy takiego królisia. I mamy opaskę, taką jak dzidziuś dostaje, jak ze szpitala jest wypisywany. Dobrze, kochani. To jest taki króciutki odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie o niemowlakach. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Napiszcie też, czy film Wam się podobał i czy te C C, które dla Was znalazłam, przydadzą Wam się. A teraz trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!